10 oznak bycia dupkiem. Sprawdź, czy nim jesteś. Absurdalny poradnik autorstwa profesora Chybiołka. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy jesteś prawdziwym dupkiem? Nie? To pewnie jesteś, ale spokojnie. Dzięki temu naukowemu, ale jednak nie do końca, poradnikowi opracowanemu przez wybitnego profesora Chybiołka poznasz 10 kluczowych oznak, które jednoznacznie wskażą, czy mieścisz się w tej zaszczytnej kategorii. Gotowy? No to zaczynamy. Masz zawsze rację, zawsze. Nawet gdy się mylisz, nawet gdy fakty mówią coś innego, nawet gdy profesor Chybiołek osobiście przyniesie ci dowody na twoją pomyłkę, to przecież dowody są błędne, a nie ty. Jak sprawdzić? Jeśli po przeczytaniu tego punktu pomyślałeś, no pewnie, bo ja akurat mam rację, to gratulacje, pierwszy test zdany. Uważasz, że żarty to żarty, nawet jeśli nikt się nie śmieje. Rzucasz niewybredne komentarze, a gdy ktoś się oburzy, mówisz: ojeju, nie można już żartować. Jasne, można, ale może twoje żarty mają mniej wspólnego z dowcipem, a więcej z byciem po prostu niemiłym. Jak sprawdzić? Czy kiedykolwiek ktoś powiedział ci: ej, to nie było śmieszne, a ty odpowiedziałeś: nie masz dystansu? Jeśli tak, no cóż, używasz klaksonu jak syreny policyjnej. Stoisz w korku i trąbisz, bo przecież na pewno to przyspieszy ruch. Widzisz kogoś przechodzącego przez pasy? No to bip, bip, niech się rusza szybciej. Jak sprawdzić? Jeśli twoja dłoń spoczywa na klaksonie częściej niż na kierownicy, mamy problem. Wbijasz się do windy, zanim inni zdążą wyjść. Czas to pieniądz. Kto by się przejmował jakimiś zasadami kultury osobistej, prawda? Jak sprawdzić? Jeśli kiedykolwiek usłyszałeś zbiorowe westchnienie irytacji po wejściu do windy, może warto się nad tym zastanowić. Twoje ulubione słowo to ja. Rozmowa trwa już pół godziny, a jedyny temat, jaki się przewinął, to ty. Twój nowy samochód, twoje problemy, twoja dieta. A ten drugi człowiek? Cóż, on jest tylko tłem do twojej wielkiej opowieści. Jak sprawdzić? Spróbuj przez 5 minut nie mówić o sobie. Jeśli wydaje ci się to niemożliwe, mamy diagnozę. Komentujesz cudze życie, choć nikt cię nie pytał. O, przytyło się! Może w końcu znajdziesz sobie kogoś. Takie buty? Odważnie. I tak dalej.
Jeśli twoja supermoc to dostrzeganie rzeczy, o których nikt nie chce słyszeć, to witamy na pokładzie. Jak sprawdzić? Jeśli częściej zaczynasz zdanie od nie chcę nic mówić, ale, to lepiej jednak nic nie mów. Jesteś mistrzem parkowania na chama. Jedno miejsce parkingowe to dla ciebie za mało. Musisz stanąć na dwóch. A najlepiej jeszcze na przejściu dla pieszych. W końcu to tylko na chwilę. Jak sprawdzić? Jeśli kiedyś znalazłeś za wycieraczką karteczkę z miłym słowem typu gratulacje, właśnie wygrałeś konkurs na największego egoistę parkingu. No cóż, nie myjesz rąk po wyjściu z toalety. To nie tylko bycie dupkiem, to wręcz akt terroru biologicznego. Jeśli uważasz, że to przesada, przecież nie dotykałem niczego ważnego. To dotykałeś. Dotykałeś samego dna ludzkiej niechlujności. Jak sprawdzić? Zapytaj siebie. Czy ktoś kiedyś spojrzał na mnie w łazience publicznej z przerażeniem i odsunął się na metr? Jeśli tak, to wiesz, o co chodzi. Przy grupowym rachunku nagle robisz się niewidzialny. Jesteś tym typem, który zamawia najdroższe danie, popija drinkami, a potem przy podziale rachunku mówi: a może po prostu podzielmy na równe części. Choć twoje danie kosztowało tyle, co czyjaś miesięczna pensja. Jak sprawdzić? Jeśli zdarzyło ci się zapomnieć o napiwku i czekać, aż ktoś inny dopłaci, to masz swoją odpowiedź. Twój telefon ma pierwszeństwo przed ludźmi. Jesteś na spotkaniu, ale to, co najważniejsze, dzieje się na twoim ekranie. Ktoś coś mówi. A co tam? Scrollowanie Instagrama ważniejsze. Jak sprawdzić? Jeśli usłyszałeś kiedyś hej, tu jestem, bo zagapiłeś się w ekran, to właśnie przegrałeś w grę o podstawowy szacunek. Jeśli podczas czytania tego poradnika pomyślałeś ej, to o mnie, to wiesz już, co robić. Czyli zmienić coś w sobie, a nie szukać wymówek. Ha, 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 znam kogoś takiego. To fajnie, ale może zacznij od siebie. Nie zgadzam się z tym. Ktoś tu nie ma dystansu. Oho, wygląda na to, że wynik testu jest jednoznaczny. Tak czy siak, pamiętaj, każdy może czasem zachować się jak dupek. Ważne, żeby nie robić z tego swojego stylu życia. Profesor Chybiołek dziękuję za uwagę i przypomina, jeśli widzisz w tym poradniku siebie, jeszcze nie jest za późno.